Dzień dobry Państwu. Dziś w plenerowym studiu Telewizji Kujawy serdecznie witamy prezydenta Włocławka Andrzeja Pałuckiego. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jednych zaskoczyła, innych wręcz sparaliżowała, a opozycję bardzo zaktywizowała pańska decyzja o odwołaniu dyrektora Miejskiego Zarządu Dróg Piotra Kosedy. Co się stało? Co takiego zrobił dyrektor, że po 20 latach pracy na tym stanowisku został odwołany?
Wie pani, mnie bardzo dziwi taka sytuacja, że takie informacje wzbudzają sensację. Otóż generalnie muszę powiedzieć, że u nas nie ma kultury odchodzenia. Mówię to nie tylko o Włocławku, a generalnie o Polsce. Proszę zwrócić uwagę, że często osoby mało znane, mówię o skali kraju, bo tu nie mówię o panu dyrektorze Kosedzie, dowiadujemy się, że taka osoba pełniła funkcję wiceministra, jak go odwołali. I wtedy wszystkie gazety się rozpisują, co on tam narobił i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Prawdziwe i urojone rzeczy. I wtedy staje się postacią znaną, wszyscy dziennikarze do niego biegają tam z kamerami i sitkami i on się wypowiada lepiej, gorzej, potem są tysiące komentarzy i tak dalej. Więc lubimy żyć sensacją. Nie ma naturalnego mechanizmu przychodzenia i odchodzenia ze stanowisk. I to mnie bardzo niepokoi. Ponadto sytuacja jest taka, że często osoby, które zostały odwołane z danego stanowiska, się stygmatyzuje i potem się mówi, no nie, my go nie przyjmiemy, bo on już był i go tam odwołali i tak dalej. Co wcale uważam nie powinno przekreślać umiejętności czy możliwości danej osoby, bo często zbieg różnych zdarzeń, przypadków.
No właśnie, ale powód odwołania zwykle jakiś jest i to nie jest akurat zwykle nagroda dla osoby odwoływanej.
No tak, no wie pani, no nie no, <laughs> wie pani, dla odwołującej też nie. Jeżeli ktoś sobie wyobraża, że to jest dla mnie sympatyczny moment, to nie jest, no bo przecież ja to robię bezpośrednio, rozmawiam z tą osobą, daję dokument i tak dalej.
Nie no, domyślam się, że jeżeli z kimś się pracuje 8 lat, no to nie jest to łatwa decyzja.
Wie pani, no ja z panem Kosedą pracuję dłużej niż 8 lat, bo przecież jeszcze 4 lata byłem wiceprezydentem i zajmowałem się gospodarką komunalną i miałem roboczy kontakt większy niż dziś jako prezydent, bo wtedy na roboczo uzgadniałem z nim wszystko, dziś okazjonalnie, bo przecież gospodarką komunalną zajmuje się ktoś inny. I także tak naprawdę to jako przełożony 12 lat. Ja nie liczę okresów, kiedy byłem radny, no bo to jest taki iluzoryczny wpływ. Chociaż wówczas radni mieli inny wpływ jak w tej chwili, bo Radni powoływali prezydenta i wiceprezydentów. Dzisiaj tego nie ma. W związku z tym ja mam dużo doświadczenia z panem dyrektorem Kosedą. Natomiast nagromadziło się pewnych rzeczy, które spowodowały to, że ja uznałem, że nastąpiło zmęczenie materiału po tamtej stronie, które spowodowało, że mam ograniczone zaufanie. Tam się nic takiego nie stało, że pan Koseda kogoś napadł, zgwałcił czy coś ukradł. Nie, po prostu uważam, że wyczerpały się jego możliwości na pewnych etapach. Dzisiaj się epatują wszyscy ci, którzy przedtem przychodzili do mnie i mówili, że już dawno Kosedę powinienem odwołać. Przez kilka lat przychodzili, dzisiaj stają w jego obronie i odwrotnie.
Dziś twierdzą, że...
I ci, którzy go <laughs> bronili, dzisiaj mówią, no może nareszcie. Więc ja bym tak nie ulegał łatwo tym publicznie wyrażanym opiniom na temat, czy to jest dobrze, czy to jest źle.
Czyli nie było jednego konkretnego powodu, jakiejś nieprawidłowości rażącej, która...
Czas. Nie, to nie było jakieś jedno... Wie pani, ja generalnie nie mam zwyczaju mówienia, jaka jest przyczyna. Ja nie występuję poza granicami prawa i uprawnień.
Rozumiem, że to jest przejaw też troski też o osobę, którą pan zwalnia, tak?
Słucham?
Czy to jest przejaw też troski o osobę, którą pan zwalnia?
Tak, w dużej mierze. Ja nie, przepraszam, ja nie, prywatnie panu Piotrowi Kosedzie nie życzę nic złego. Jestem przekonany, że będziemy sobie mówić na ulicy dzień dobry i będziemy rozmawiać, bo nie ma powodu, żeby nie. Ja nie mam żadnego osobistego urazu. Natomiast uważam, że na linii zawodowej wyczerpała się na tym etapie nasza możliwość pełnej współpracy dla dobra miasta.
No właśnie.
Natomiast osobiście absolutnie nic do pana Piotra nie mam.
Ale ja jednak będę się upierać i drążyć, <laughs> bo opozycja mówiła, że wpływ na pańską decyzję ma mieć też raport, który niedługo zostanie upubliczniony Najwyższej Izby Kontroli dotyczący prac na Krajowej Jedynce, właściwie 91 teraz.
Wie pani, ja wczoraj oglądałem relację z konferencji prasowej pana Chmielewskiego i nie mogłem wyjść z podziwu, ileż to trzeba mieć złej woli i tupetu, żeby takie wygłaszać historie, bo naprawia MZD i miasto człowiek, który doprowadził do historycznego zdarzenia, czyli minusowego wyniku finansowego WORD-u, którym kieruje.
Czy rzeczywiście?
I teraz tak, człowiek, który kieruje firmą wielkości znaczka pocztowego w stosunku do gospodarki miejskiej, feruje wyroki, feruje opinie, sam nie radząc sobie. Przecież wiemy, że WORD-y były najlepiej finansowo stojącymi instytucjami. Ja zresztą miałem taki epizod w życiu, że byłem wicedyrektorem WORD-u i wiem dokładnie, Jak należy tą instytucją zarządzać, jakie tam są możliwości. A dziś się okazuje, że WORD włocławski 2013 rok skończył na minusie. Dla mnie jest to no, fenomenalne osiągnięcie, znaczy w cudzysłowie mówiąc, to trzeba mieć talent, żeby do czegoś doprowadzić i trzeba mieć tupet, żeby pouczać innych, co robią źle. Sam nie potrafiąc sobie poradzić z taką małą instytucją. Tym bardziej jeszcze jak ma się zapędy kierowania takim dużym organizmem, którego budżet jest ponad 600 milionów złotych, jakim jest miasto. A więc myślę, że lepiej dla pana Chmielewskiego byłoby, gdyby kurtynę milczenia spuścił przy takim talencie, jaki reprezentuje w zarządzaniu finansami firmy. A więc oczywiście nieprawdą jest również, że kilka miesięcy temu była kontrola NIK-u. Ta kontrola w sensie fizycznym się zakończyła. Ona była na wniosek pana posła Marka Wojtkowskiego, który się chełpił, że nam przysłał 20 którąś kontrolę. Ta kontrola się zakończyła, pierwsza faza. Przesłano pierwszy dokument, do którego wszyscy mamy się ustosunkować. Czekamy, na ile wezmą te, bo zmienił się w ogóle system tego całego przedsięwzięcia. Czekamy, kiedy dostaniemy, ja przed urlopem napisałem odpowiedź, swoje stanowisko w tej sprawie. Jakiś zespół będzie to w Najwyższej Izbie Kontroli analizował i dostaniemy kolejny dokument, w którym będą ewentualne zalecenia, ewentualne uwagi i oczywiście będziemy dalej prowadzili prawem przewidzianą korespondencję i wyrażali swoje stanowiska. A więc tak naprawdę to jesteśmy po pierwszym etapie tej kontroli Najwyższej Izby Kontroli i dziwię się, że osoba mało zorientowana twierdzi, że było to kilka miesięcy i już są jakieś tam, powiedzmy, decyzje i tak dalej. Nie ma nic takiego. Natomiast oczywiście ja podjąłem decyzję i żadną tajemnicą nie będzie, jeżeli powiem, że jedną ze składowych wpływających na moją decyzję była kontrola Najwyższej Izby Kontroli.
Były właśnie te wnioski, tak?
Jedną ze składowych.
Panie prezydencie, opozycja mówi również, że pan mocno ostatnio uaktywnił się w tych sprawach personalnych. No, jako przykład wskazują właśnie Piotra Koseda, ale mówią również o pani Edycie Mokrej, która nie jest już wiceprezesem MZOZ-u, o pani Edycie Wiśniewskiej, która nie kieruje już Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie. Twierdzą, że te wszystkie kadrowe historie, z którymi mamy ostatnio do czynienia i które tak rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, rozbudzają wyobraźnię co niektórych włocławian, mają ścisły związek ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi i że takie, a nie inne ruchy podejmując, ucieka pan po prostu do przodu.
Cytuję.
Bardzo fajne, no bardzo fajne określenie. Na szczęście siedzimy w tej chwili oboje dość wygodnie w świetnym plenerze. Proszę Pani, gdyby to miało mieć związek jakikolwiek z zbliżającymi się wyborami, to bym nie wykonywał w ogóle takich ruchów. Proszę zwrócić uwagę, że odwoływanie ze stanowisk nigdy nie przynosi splendoru temu, który odwołuje, a przynajmniej w odbiorze społecznym, bo zawsze jest grupa osób, która jest związana z osobą odwoływaną i gdybyśmy patrzyli to przez punkt widzenia wyborów, to bym powiedział, że zrażam sobie pewną część elektoratu, która jest związana z daną osobą.
I doprowadza do zamieszania medialnego, któremu zawsze takie sprawy towarzyszą.
A na pewno jest. A na pewno jest. Plus do tego przez media może się to rozszerzać. A więc to jest dowód na to, że dla mnie nie ma znaczenia, kiedy są wybory. I to jest chyba żadna nowość dla wszystkich tych, którzy mnie znają już od lat. Ja robię to, co w danym momencie należy robić.
Czyli po prostu zbieg okoliczności, że akurat tak się ostatnie tygodnie,
Dla mnie żadną... Tak, ale żadną... Nie, to nie są żadne ostatnie tygodnie, bo zaraz do tego wrócę. Dla mnie nie jest żadną przesłanką zbliżające się wybory. Ja nie pracuję na wybory, ja pracuję po to, aby zrealizować swój program i na koniec kadencji móc powiedzieć wyborcom, co zrealizowałem, a jestem przekonany, że zrealizuję, jeżeli nie 100%, to 99,9% swojego programu i pozostawić na koniec kadencji, bez względu na to, kto będzie na następną kadencję, jasną sytuację gospodarczą i personalną. Natomiast wracając do pani prezes Edyty Mokrej, to sytuacja jest następująca. Pani Edyta Mokra jest w dalszym ciągu pracownikiem MZOZ-u.
tylko nie wiceprezesem, tak?
Więc tak, pani Edyta Mokra była wiceprezesem, członkiem zarządu, natomiast w statucie jest zapisane, że wszystkie decyzje musi podejmować zarząd w pełnym składzie, czyli dwuosobowy. Tak się złożyło, że pani Edyta Mokra zachorowała. W czasie zwolnienia lekarskiego z wiadomych względów odmawiała podpisywania dokumentów i nastąpił paraliż. Nie miał kto podpisać sprawozdania rocznego, znaczy podpisał sam prezes, biegły nie chciał badać bilansu, do czego był zobligowany, no bo nie ma podpisu, nie jest to sprawozdanie zarządu, tylko jednego z członków zarządu. Tak odbywało się to w wielu sprawach kontraktów z Narodowym Funduszem, sprawach bankowych i tak dalej, i tak dalej. Pani Edyta Mokra w dalszym ciągu przebywa na zwolnieniach lekarskich i w związku z tym Rada, to nie ja podejmuję, bo tu jest inna sytuacja. MZD To jest instytucja bezpośrednio, natomiast organem uprawnionym do podejmowania decyzji kadrowych w stosunku do zarządu w spółkach prawa handlowego jest Rada Nadzorcza.
Podlega bezpośrednio.
I Rada Nadzorcza, widząc paraliż działań, po prostu odwołała panią Edytę Mokrą i ona jest w dalszym ciągu pracownikiem MZD, tylko nie jest wiceprezesem. Czekam, jak wróci, pewnie zdeklaruje, gdzie widzi swoją przyszłość, czy widzi się jako pracownik MZOZ-u, czy widzi jakąś inną, ale to musimy pozostawić jej i też zupełnie niepotrzebnie tą panią wywlekamy na światło dzienne, jakby się jakaś afera stała. Nie stała się po prostu, trzeba było zapobiec paraliżowi formalno-prawnemu, bo nie było kto podpisać dokumentów. I dzisiaj, jak jest jeden członek zarządu, to on ma wszystkie uprawnienia, które miał wtedy zarząd dwuosobowy. Sytuacja jest zupełnie jasna. Natomiast pani też Edyta,
Edyta.
tylko Wiśniewska, wiemy, że trwał bardzo intensywny konflikt ze znaczną częścią załogi a panią dyrektor MOPR-u.
Pomiędzy pracownikami, a właśnie panią dyrektor.
Ten konflikt doprowadził nawet do kilku procesów sądowych z różnym skutkiem odbywających się. Teraz dodam, raz jedna strona wygrywała, raz druga strona. Zresztą tych stron już było kilka. Ten konflikt był coraz bardziej, powiedzmy, intensywny. To znaczy tak, nie to, że przybywała liczba adwersarzy, ale adwersarze się bardzo usztywniali. I w pewnym momencie no, wychodzi na to, że nie, myśmy próbowali tam mediować, nie ja osobiście, ale bo ja zawsze zostaję na deser, jak już się nic nie ten.
Nie było szans na porozumienie, które były rzeczywiście
Pani prezydent wraz z wydziałem, mówię o pani prezydent zawiadującej tym pionem, prowadziła długotrwałe rozmowy i negocjacje, to nie dawało żadnego efektu, obie strony się okopały, ale efekt jest taki, że w końcu nastąpiło zmęczenie materiału. Pani Edyta Wiśniewska przyszła sama do mnie z własnej przymuszonej woli, że wolałaby wrócić do placówki tego charakteru, w której pracowała i z której przyszła. Czyli mówimy się o domie pomocy społecznej.
pomocy społecznej.
Ona pracowała na Skarpie, ale akurat tak się złożyło, że w Domu Pomocy Społecznej na ulicy Nowomiejskiej pani dyrektor poszła na emeryturę. W związku z tym pani dyrektor przyszła do mnie z propozycją, że ona chętnie by wróciła do placówki, w której się dobrze czuje. Zresztą sprawdzała się, bo zresztą pełniła obowiązki dyrektora przez czas jakiś na Skarpie i bardzo dobrze jej to wychodziło. I oczywiście, ponieważ ma pełne kwalifikacje, prawem przewidziane, ponieważ w wypadku przesunięcia pracownika w tym samym zakresie nie wymaga to konkursu, wyraziłem zgodę i pani Edyta Wiśniewska na własną prośbę Odeszła z MOPR-u i na własną prośbę została zatrudniona w Domu Pomocy Społecznej. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo skończył się jakiś etap konfliktów. Mam nadzieję, że będzie to potwierdzenie, że w tej nowej roli, a wcześniej już pełnionej, i ona się spełni jako pracownik, a i jej podwładni będą mieli z nią wspólny język. Jest to ogromna szansa dla wszystkich, to znaczy i dla MOPR-u, że nie ma jednego z ogniw konfliktu, i dla pani dyrektor Wiśniewskiej, że ma możliwość ponownego sprawdzenia się w roli, której się sprawdzała. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i trudno tu znowu to porównać z przesuwaniem na szachownicy przed wyborami. Przecież nie ja wywołałem ten konflikt, to był konflikt wewnętrzny, a myślę, że w miarę bezkosztowo, myślę tu o kosztach społecznych, udało się podjąć, jestem przekonany, że skuteczną próbę wygaszenia tego całego zamieszania i tego konfliktu.
Panie prezydencie, jak już ustaliliśmy, zwalnianie, odwoływanie nie jest rzeczą miłą, ale rzeczą miłą jest doprowadzanie do szczęśliwego finału ważnych inwestycji. I z taką sytuacją mieliśmy do czynienia przed kilkoma dniami, kiedy rozpoczęła się budowa zakładu teleradioterapii przy Centrum Onkologii. Zakładu, który zostanie zlokalizowany w tym miejscu, o które Pan bardzo zabiegał. Robiliśmy tuż po informacji otrzymanej od Centrum Onkologii materiał. Rozmawialiśmy z Amazonkami, z osobami, które w tej chwili leczą się na nowotwory. Wszyscy wyrażali się o Panu bardzo pozytywnie, Panu dziękując za to, że właśnie tu, a nie w szpitalu powstaje teleradioterapia.
Wie pani, no, to jest bardzo miłe, bo przecież jak się coś uda, to ma kilku ojców, <laughs> natomiast niekoniecznie się dostaje podziękowania. <laughs> To jest rzadki przypadek, ale tak było, bo zetknąłem się z ja zetknąłem się z bezpośrednimi wyrazami podziękowania i sympatii od korzystających z pomocy w Centrum Onkologii.
W każdym razie chcę przekazać, że rzeczywiście chorzy bardzo dziękowali Panu.
Zresztą głoszę cały czas, że to centrum jest potrzebne Włocławkowi jak powietrze, dlatego że z teleradioterapii w ubiegłym roku z Włocławka i okolic korzystało w Bydgoszczy 700 osób. Te 700 osób musiało dojechać bądź położyć się do łóżka tam, bądź korzystać z hotelu, bądź dojechać do Bydgoszczy po to, żeby być pół godziny na zabiegu.
To były chore osoby, dla których podróż jest wyjątkowym trudem.
No, dla których to był mało, często bariera finansowa. W związku z tym to jest duża sprawa, choć ja cały czas twierdzę, że wybudujmy, miejmy to i oby nikt tam nie musiał wchodzić.
No, to by było najlepiej.
I to by było największe szczęście, moje i chyba wszystkich mieszkańców. Natomiast sytuacja jest taka, że ktoś wpadł na jakiś dziwny pomysł, żeby to budować w szpitalu.
Tym bardziej, że po pierwsze w szpitalu nie ma to miejsca, więc chciano wyburzyć budynek, w którym mieszkają ludzie, a miasto miało dać tym ludziom mieszkania.
Gdzieś tych ludzi.
Tak, tak. To jest pierwsza rzecz. Taki proces wydłużyłby w ogóle cały proces inwestycyjny, tym bardziej, że już było wówczas,
No bo pewnie ci ludzie nie byliby zadowoleni z tego, że będą zmuszeni się przeprowadzać i mielibyśmy kolejne...
oni by byli zadowoleni pewnie, tak, bo tam warunki nie są najlepsze. To jest były internat pielęgniarek. Ja jako były dyrektor znam te pomieszczenia. Wie pani, ci mogliby być zadowoleni. Natomiast co by powiedzieli nasi czekający w kolejce? Jak ja dam 40 mieszkań ludziom, którzy właśnie niepotrzebnie wyburzyło się budynek. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. W ogóle zakład teleradioterapii nie ma żadnego związku z kierunkiem medycznym prowadzonym przez szpital we Włocławku.
No bo nie ma oddziału onkologicznego w szpitalu.
Nie ma w ogóle onkologa nawet na lekarstwo. Nie taki jest charakter. To jest raz. Dwa. Opowiadanie, że oni by mogli z tego przejść do łóżka, jest opowiadaniem bajek. Dlatego, że jak dowodził i dowodzi skutecznie pan dyrektor Pawłowicz z Centrum Onkologii w Bydgoszczy, to nie o to chodzi. Bo ci, którzy mają leżeć w łóżku, to oni muszą być w Bydgoszczy pod opieką onkologów, a nie lekarzy ogólnych i to specjalności poszczególnych, powiedzmy urologa, pulmonologa i tak byśmy mogli sobie wymieniać.
Czyli naświetlania ambulatoryjne są dla tych, którzy są w stanie po prostu na te naświetlania dojść.
A duża grupa osób nie wymaga leczenia i leżą często w tej Bydgoszczy w szpitalu tylko dlatego, że oni nie są w stanie dojechać. Ja przeglądałem statystyki, no więc z naszego rejonu 700 osób korzystało, z czego większość leżała w szpitalu w Bydgoszczy. Natomiast z Bydgoszczy, która jest trzykrotnie większa od Włocławka, przez cały rok z pomocy szpitalnej korzystało 40 osób. To nie znaczy, że tak mało potrzebowało, tylko nie.
Że mało choruje bydgoszczan, tylko dlatego po prostu, żeby włocławianie uniknąć kosztów związanych z dojazdem i czasu.
Oni po prostu wsiadł w samochód czy w tramwaj, dojechał, pół godziny powiedzmy trwał zabieg tam rozebrania ubrania i naświetlania, bo to tam w granicach 15 minut trwa i jechał z powrotem do domu.
I wrócili do domu.
Mało. Jest, chciałem powiedzieć naukowo, ale to nie potrzeba wielkiej nauki. Życiowo dowiedzione, że jeżeli osoby są w stanie funkcjonować w domu rodzinnym, oni szybciej dochodzą do siebie niż leżący w szpitalu.
To oczywiste.
Tam ma swoje kapcie, swoją łazienkę, swoją kuchnię. To wszystko, z czym jest żyty. Ma życzliwe otoczenie. To nie znaczy, że w szpitalu nie jest życzliwe, ale to jest inna życzliwość.
A to jest szpital.
To jest szpital. Natomiast w domu ma rodzinę, ma kontakty, ogląda sobie telewizję, kiedy chce, czyta gazety, jakie chce, a więc jest człowiekiem w pełni wolnym. Tylko jadącym 2-3 razy w tygodniu na pół godziny seans naświetleniowy. A więc dowiedzione jest już przez badania, że te osoby szybciej dochodzą do pełnego stanu zdrowotnego. A więc skuteczność leczenia jest dużo większa, mało koszty są diametralnie inne.
Diametralnie inne. W związku z tym ten upór lokalizacji, zresztą w Państwa studiośmy prowadzili dyskusję pan radny Sejmiku Stanisław Pawlak i pan członek zarządu województwa kujawsko-pomorskiego pan
Sławomir Kopyść
Sławomir Kopyść. I jeszcze wówczas pan Kopyść upierał się, że najlepsze rozwiązanie to będzie w szpitalu. Życie pokazało, że nie. Życie pokazało, że urzędnicy Urzędu Marszałkowskiego wraz z członkami zarządu mylili się, bo jak Państwu przypomina, powoływali się, że muszą zapytać ekspertów. Ja zadałem pytanie, czy pan dyrektor Pawłowicz nie jest ekspertem?
nie jest wystarczająco dobrym ekspertem, tak.
Mało, ale czy całe grono profesorów, doktorów habilitowanych i doktorów medycyny, nauk medycznych, które są zatrudnieni w Centrum Onkologii, które jest w czołówkach krajowych, jeżeli chodzi o wyniki, nie są ekspertami. No, taka rzesza ludzi się myli, teraz trzeba znaleźć jednego eksperta, który powie, o nie, myli się, ale pan marszałek ma rację. No to nie o takiego chodzi. Ale życie pokazało jednak, że mimo opóźnienia stało się do Włocławku. Natomiast o tę lokalizację zabiegał pan dyrektor Pawłowicz, żeby miał blisko tych budynków, które już ma zagospodarowane. To jest raz. Dwa. Ta lokalizacja świetnie nam odpowiadała, bo to jest teren niezabudowany. A druga rzecz, świetnie się wpisuje w rewitalizację Starego Miasta. No skończy nam się jeszcze jeden plac ze śmietnikiem, a będzie nowoczesny budynek, który będzie oprócz tego, że służył ludziom, to będzie jeszcze architektonicznie ubogacał tę część miasta.
A będzie nowoczesny budynek.
I z tym, co już zrobiliśmy i to, co planujemy, za kilka lat ta część Starego Miasta będzie wyglądała na pewno diametralnie różnie, a już idąc od bulwaru w górę, ona już zaczyna wyglądać różnie, szczególnie ten kwartał w okolicach Bechiego, Ogniowej, tam już nam się diametralnie to zmieniło i będzie ten proces następował w dalszym ciągu.
I już naprawdę na sam koniec jesteśmy w Parku Łokietka. Będą tutaj przebudowane alejki. Ja jestem zadowolona osobiście, bo szłam i to są wygodne alejki, <laughs> które nie wpadają obcasy.
Te coś są przebudowane.
<laughs>
Tak, tak. No, co roku jakąś tam część, na ile środki pozwalają, bo oczywiście nie jest to priorytet inwestycyjny, to jest inwestycja ze środków własnych i te odcinki, które są najgorsze, co roku przebudowujemy, co widać gołym okiem, że wspaniale wyglądają. W tym roku następny odcinek 700 metrów przebudujemy i w krótkim czasie wszystkie alejki będą przebudowane. Dziś wiemy, że gorszy stan tych alejek jest w Parku Sienkiewicza nad Złowiączką, ale tam mamy tak szeroko zakrojony program, że czekamy na uruchomienie środków unijnych. Wpisaliśmy to do programu i mam nadzieję jako obiekt zabytkowy, bo Park Sienkiewicza jest wpisany na listę konserwatora zabytków, będzie miał w najbliższych latach też przywrócony blask, jaki miał w okresie międzywojennym.
Ale o tym następnym razem. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, moim i Państwa gościem był prezydent Włocławka Andrzej Pałucki.